Kiedy jesteś światłością, jesteś solą świata, jesteś światłością świata, jesteś solą ziemi. Powiedz do sąsiada, no nic na to nie poradzisz, jesteś. To dzieje się coś takiego, co chcę wam przekazać. Otóż, kiedy Małgosiu, ty podejdź na chwilkę, przyszłaś pierwszy raz na nasze spotkania, w kamerach, znaczy tam są tylko nasi znajomi, okej? Nie, nie krępujesz się. Powiedziałaś, że, powiedziałaś, że tu jest inaczej. Powiedziałaś coś takiego?
Tak. Powiedziałam, że jest ciepło i jasno.
Tak, ciepło i jasno. I popatrz, jak modliliśmy się ostatnio na, z ławki na tron, pamiętasz? To wydarzyło się w duchu coś, prawda? Też. Jego obecność, dobroć, jego pokój ogarniał nas. I to jest dobre. I kiedy zapytam następną osobę, ja dziękuję, bo tutaj nie chodzi o, chodzi, żebyśmy coś wyłuskali, dobra? Żebyście wy coś zauważyli. Nie chodzi tutaj o, o nas, o służbę pojednania, bo to się dzieje w innych miejscach również przecież. Ale na przykład Łukasz, to chodź na chwilę. Jak już jesteś, to cię tu biorę, nie? Powiedz, co skłaniało ciebie, żeby przychodzić do nas?
Cie- ciepło <laughs> i światło to samo. Pierwszy raz jak przyszedłem, no to po prostu do, doświadczyłem tej, tego ciepła, doświadczyłem tej miłości, akceptacji. Też taka w duchu akceptacja była odczuwalna. Tak jakby po prostu wszystko się rozpłynęło, co gdzieś tam próbowało do, dociążyć. I była taka lekkość, była taka miłość, takie zrozumienie. No po prostu aż się człowiek rozkleja.
A pamiętasz kazanie, które wtedy słyszałeś?
Nie. <laughs>
To jest ważne. Nie przez, czytaliśmy, nie głosimy w mądrości ludzkiej, ale przejawia się duch, tak?
Boży pokój, to co czytaliśmy przed chwilą. Dziękuję Ci bardzo, bo zależy mi na tym, żebyśmy to ogarnęli. Ważną rzecz. Małgosia, możesz coś powiedzieć? Bo widzę, że się zgadzasz. Jakbyś się nie zgadzała, to bym cię nie wywołał. Co, coś może dodaj.
To znaczy, ja przez dłuższy czas szukałam Pana i jak przyszłam na spotkanie z Piotrem w Krakowie, zostałam zaproszona, więc czułam atmosferę, że jest Duch Święty i to mnie... Ja też nie pamiętam, co było mówione dokładnie, <laughs> ale ja wiedziałam w sercu, że Piotr mówi z ducha i już moje serce było przygotowane i to było to, czego szukałam, więc to był taki pierwszy kontakt z wami.
Ale nie pamiętasz, co ja mówiłem. Dziękuję bardzo, że nie pamiętasz, bo słuchajcie, nie, nie w tym rzecz. Chodzi o to, że kiedy On jest obecny, to się dzieje. Nie wtedy, kiedy ty będziesz brylować albo coś takiego się wydarzy, że będziesz miał zgrabne kazanie. To się dzieje poza tymi rzeczami.